Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek. Witam w kolejnym odcinku z 60 Parsecs. Tyle się ogarniałem, zanim zacząłem nagrywanie, że już się muzyka włączyła. Czemu tu muza nie gra non stop? To samo było w 60 seconds, mega mnie to denerwowało. Chociaż jakieś dźwięki wydałem komputery. Dobra, kolejną misję lecimy, gdzie mój tlen stary już ogarnęliśmy. Ty, a żeby tę misję odblokować, to muszę achievementy w innych odblokować, ale śmiesznie. No dobra, kosmiczny pościg. O, to trochę jak bułgarski. Mordboty wiszą nam na ogonie, jeśli April Angel nie zdąży na czas usprawnić rakiety, drużyna Astroobywateli czeka przykry los. Bierz się do roboty, April, bo zegar tyka. W pełni ulepsz silniki rakiety, zachowaj całą załogę przy życiu, ukończ cel główny w 20 lub mniej dni. W życiu tego nie zrobię. Pewnie będę musiał ulepszać coś jak te systemy podtrzymywania życia w ostatnim challenge'u. Co było zdecydowanie ciekawsze niż mi się wydawało. Myślałem, że to będzie trochę nuda te misje. A tu w ogóle inne widzę mają eventy podczas tych misji. Więc nawet spoko. Dobra, dzień pierwszy, zobaczymy jak pójdzie. Ja nagrywam przed obiadkiem u rodziców. Tak więc piękna niedziela ogólnie. O, tylko 3 osoby są. Majster Klepka, co to znaczyło, bo nie pamiętam. Ulepszone systemy, podkreślmy te moduły na 200%. Co to znaczy? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, pierwszy dzień, co tam się dzieje? A mi nos swędzi. Kapitan Angel, mordboty wpadły na nasz trop. Te bezduszne maszyny nie okażą nam żadnej litości. Jeśli jednak zdoła pani w pełni ulepszyć silniki, powinno to umożliwić nam osiągnięcie dostatecznej prędkości, by ostatecznie zgubić mordboty. Będzie pani potrzebowała sporo zasobów, żeby wdrożyć usprawnienia, więc niezbędne może okazać się lądowanie na planecie. Znalezienie niezbędnych składników w próżni kosmicznej będzie bowiem graniczyło z cudem. Nie rozumiem. Musimy lądować na planecie, a nadal uciekać od mordbotów, naprawiając silniki? Jakie dziwne trochę, ale dobra. Baby Bronco, Tom, więc idealnie na ekspedycję. I widzę, że tutaj moduł ekspedycyjny drugiego poziomu mam w ogóle dostępny, więc na pewno będę gdzieś lądował. Naprawić nic nie mogę. O jest! Ulepsz silniki. Potrzebujemy na to sporo materiałów. Chemikalia to zgarnę z ulepszonego czegoś na prąd i to rozmontuję. Na przykład artefakt. Od razu ulepszam go. Bo potem rozmontuję artefakt, dostanę chemikaliów tyle, że mi wystarczy już luźno, a zupy potem będę mógł <clears throat> o Jezu, przepraszam, rozmontowywać, więc ulepszamy sobie artefakt i co tu mamy? Spada zawartość tlenu, mamy awarię filtra. O Jezu, serio? Pierwszy dzień już awaria filtra jest. Moskwa jest osiągalna w przestrzeni bezgrawitacyjnej pomiędzy powłoką kadłuba i pokładem zewnętrznym, czyli ktoś ze zwinnością. No to ty chyba, nie? No bo wszyscy tutaj za bardzo zwinni chłopacy nie są w porównaniu do ciebie. Ktoś w ogóle powiedział bardzo niemiłe rzeczy po ostatnim odcinku, że ja jestem Że nie lubię pewnych osób i tak dalej. I to wyciągnął tylko i wyłącznie z tego, że ja po prostu Emmeta nie lubię. I to nie ma żadnego związku z niczym innym. Więc chciałem zdementować te plotki. Fajny, bo w ogóle ostatni odcinek był, więc polecam, jak nie widzieliście, <laughs> bo będzie pewnie lepszy niż dzisiejszy. Postanowiła pani naprawić uszkodzony filtr, przestrzeń pod podkładem była bardzo słabo oświetlona i zaśmiecona z obscenicznym rysunkiem na ścianie przedstawiającym Rosjanina i Amerykanina. Wściekle zarumieniona, potknęła się pani, runęła w masę kabli niczym widelec nurkujący w talerzu spaghetti. Ale nic się nie stało, naprawione, git. Niesamowity artefakt ulepszony, no więc możemy go rozmontować na dodatkowe chemikalia. A mamy safe w kącie. Czy tym, czy tym obie rzeczy mogą nam sprawić, że się nam nasza pani kapitan zrani. Więc nie za bardzo lubię ten event, mam nadzieję, że tu się nic złego nie stanie. Czy siłą, czy tym, to bez różnicy. O, udało się siłą, proszę bardzo. I jeszcze zapalniczkę dostaliśmy, świetnie. Dobra, dostaliśmy 6 chemikaliów, 5 prądu z powrotem. A, <laughs> Czy przewozimy cokolwiek tajemniczego, co mogłoby interesować upiora? No nie mam niestety świni, bo ją właśnie rozmontowałem. A teraz czas na rozmontowywanie zupy, bo musimy ulepszyć silniki. Ale zaraz, silniki musimy ulepszyć ilokrotnie? W pełni, czyli to raz, a pewnie potem jeszcze drugi raz, nie? Już się boję. Ale chcę zobaczyć, ile kosztuje ulepszenie silników na ten poziom kolejny, bo zgaduję, że tylko dwa ulepszenia będą. Za dużo, to jest 40, 40 i potem jeszcze to pewnie więcej kosztuje, nie ma szans, żeby to miało trzy poziomy. Zupy rozmontowujemy oczywiście na kolejne blablabla, kamienie i git, lecimy dalej. Nie mam nic dla upiora. Kolejny dzień. Z tego co rozumiem, mi tu nic nie grozi za bardzo. Duch walnął Toma, zaraz. Ekipa pozostała drżąca z bólu i pokryta mazią. Przenikał z kolei po wszystkich członkach załogi. Ty jesteś chory. Debilu ty. No nie, nie, to już jest koniec. Ja wam w dupie Toma, on nie żyje. Dla mnie. Nie mam czasu 3 dni poświęcać, żeby jeszcze apteczkę dla niego robić. To jest idiotyczne. Ale z drugiej strony, on jest chory, a nie jest ranny. W 60 Seconds to działało tak, że osoba chora mogła się wyleczyć sama z siebie, więc może to zadziała, mam nadzieję. W najciemniejszym zakątku promu znalazła pani parę puszek zupy. Oczywiście, że je bierzemy. A Tomka będę karmił dzisiaj, żeby był najedzony non-stop. Jak będzie w pełni najedzony, pełen sił, może wyzdrowieje. Tak to działało w 60 Seconds, z tego co kojarzę. Że jak osobę karmiliśmy, że była najedzona, to rzeczywiście ona miała szansę się wyleczyć samodzielnie.
Głodna, głodny. Dam wam wszystkim zupę. Tobie znowu. Jestem ciekawy, czy coś, cokolwiek to da na jedzenie, czy coś. Zupę jedną rozmontuję, od razu ulepszę. A nie czekaj, ja muszę stworzyć komunikator, bo przecież nie będę miał jak się komunikować, jak wyląduję tam na planecie. Czy mam zainicjować procedurę lądowania? Oczywiście, że tak. Na krainie świnek mu mu lądujemy. Ja robię komunikator, żebyśmy mogli się komunikować. No i szukamy materiałów. Dobra planeta się trafiła, bo jakby się trafiła ta z tymi radiozoną, to masakra by była. Co mu jest? Co ja go przekarmiłem? To jest taki gruby? Najedzony. O bez kitu, Pepsol wywalił jak ja na urodzinach swoich. Co tu mamy? Świetna robota, kapitanie. Dobrze poszło. Rozwalona oczywiście konsola. O, a my nawet nie mamy informacji o konsoli. Ciekawe. Badając najbliższe okolice promu, uświadamia pani sobie, że to, co wyglądało na formację skalną, jest w rzeczywistości jakimś urządzeniem. Czy to zupomat? Ty napraw zupomat tym, ale byłoby dobrze. A ja mogę rozmontować kolejne zupy, oczywiście, że tak. Wysyłamy Baby Bronco na ekspedycję. Ty, ale ty nie masz czym iść. Czekaj, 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 ja ci muszę tu zrobić coś najpierw. Dobra, gdzie materiały? Tutaj zagrożeniem to musiałbym mieć psiu psiu pistolet. Gdzie ty możesz iść po materiały, żebym ci nic nie musiał robić? Grota. O! O! No i elegancio! Bo tu idziesz z zapalniczką. Ja tu nie muszę nic robić. I mogę rozmontowywać dalej zupy. Na eleganckości. Dobra, wszyscy najedzeni. Naprawiamy zupomat za pomocą akumulatora. Mam nadzieję, że zadziała. Baby, lecisz z zapalniczką do jaskini. I obyś wrócił. Ja nie wiem, czy ja mam wszystkich rzeczy nieodkrytych. Ja chyba miałbym nawet lepszą miejscówę. Dużo miejsc było, a wziąłem tą z trzema księżycami, że 3 dni tam minimum będzie, coś takiego. Chory, już nie najedzony. Co się stało? Wykryty w okolicy promu podajnik zupy ożył na chwilę, kiedy do starożytnego gniazdka podłączyła pani nasz akumulator, zagrał wesołą melodyjkę i zepsuł się kilka <laughs> sekund później, ale gówno. W krótkim czasie działania maszyna wypuściła chmurę odświeżającego aromatu. Dotarł do pani nawet przez skafander i od razu nabrała pani wigoru. Raczej się nie najedliśmy tym, chyba że jak każda matka po prostu co gotuje na święta. Ja już się nawąchałam w tej kuchni, ja już nawet głodna nie jestem. I obyś April nie była głodna bardziej. Dobra, kolejną zupę rozmontowujemy oczywiście, bo to jest jedyny sposób na materiały. Chyba, nie? Tak, bo tu same chemikalia. Więc zupę rozmontowujemy. Starożytna archiwa, ale nie mamy niestety na te archiwa Pacynki. Ale to ciekawe w ogóle, że mamy misję na archiwa, że może moglibyśmy tę planetę przejść, jakby ja z niej chyba odlatuję, nie? Co ci jest? Słaby jesteś? Chory, słaby, o, bez kitu, masz papu. Ty też masz papu? A ja ulepszam systemy rakietowe. Na powierzchni planety odkryłam coś ciekawego. Wygląda, by ktoś próbował zabić czas, grając przerośnięte kółko i krzyżyk. Weźmy te kamienie! Tak, oczywiście, kółko i krzyżyk. O, 2 dni to się będzie naprawiało. Materiały dostanę z tego, na eleganckości. 20 materiałów. Uhuhu. Tom w dalszym ciągu czuje się osłabiony, jego stan się nie polepszył, a za to ja się czuję pełna energii, ale znowu jest najedzony, weź mu to przejdź, no. Nie chcę dla niego robić apteczki, to są 3 dni straty, nie ma szans. Coś wyrasta z zewnątrz statku. Mięsożerna roślina, ma ogromniaste zęby. No, tu widzę, że atrybuty mamy genialne, więc zwinności użyjemy. Mam nadzieję, że zadziała i mięsożerna roślina okaże się mniej mięsożerna niż w nazwie i nas nie zje. Nic się złego nie stało. Odparła pani inwazję na prom obcej drapieżnej rośliny, zawiązując ją w supły. Pędną biegała pani dookoła, a ona próbowała panią gonić, kłapiąc zębiskami, jednak plątanina plątała się przy tym coraz bardziej, aż w końcu nie mogła się ruszyć. Super. O! Znaleźliśmy w żołądku trochę nieprzetrawionego jedzenia. Małe grzyby wyglądały jak babeczki. Spróbowała pani jednego, dobrze, że nie były magiczne. I co? Ja powinienem być bardziej najedzony jeszcze dzięki temu. No to nadal jest, więc git. Przekopałem się przez komputerowe dane miejscowych ruin. Jakikolwiek los spotkał starożytnych mieszkańców tej planety, w pewnym momencie nawiedził ich wielki głód. Schemat budowy bezżywnościowego urządzenia regeneracyjnego Enertronu. Spróbujemy zbudować? Nie! Go nie wiem, no spróbujemy zbudować. Intelekt czy zwinność? Ja nie chcę tego budować. Mam nadzieję, że intelekt jest na tak, zwinność na nie. Że nie budujemy. Czemu ja nic nie zrobiłem, jak miałem maszynę wolną? Jak jestem durny. Zaraz, zaczekaj. <laughs> To dobre jaja. What the fuck? Ile? Prundu? Nie. <laughs> O, kogoś suty swędzą bez kitu. Co tu się stało?
Maszyna zaiskrzyła i się zepsuła. Aha! Naprawiliśmy ją, ale nic się nie stało. Git. Baby przeżył. Mega dużo materiałów, w ogóle niepotrzebnych już tak w ogóle. 3 zupy. Więc fajnie. To mnie wydaje się już być dobrze odżywiony i jest osłabiony. Ja bym wysłał Tomusia po prąd. Tu jest prąd. Gdzie jest jeszcze prąd? Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu jest prąd. W obu prądach potrzebna mi kamizelka, więc ją zróbmy. I jutro trzeba go wysłać chyba. Ulotka wypróbuje e-bozon, uniwersalne zakupy w ciszy i spokoju. A ja to robiłem. Proces zakładania konta, skakanie przez obręcze. Wyszło mi to na zwinność, ale nic się nie stało i nic nie dostałem, więc wezmę siłę i może teraz coś innego wyjdzie. Mam taką nadzieję. Dobra, lecimy kolejny dzień. Ja nie mam nawet chemikaliów, żeby, kurde, Tomka uleczyć. Pistolet dostaliśmy, co ty gadasz? Siła się opłacała. Przykucnęła pani, ryknęła głośno i skoczyła przez portal rejestracyjny. Notatka drobnym drukiem na ulotce wydłużyła się, informując, że proces pani weryfikacji zajmie jeden dzień. 1 do 2 galaktycznych dni roboczych, po czym będzie pani mogła rozpocząć, Boże, nie mogę dzisiaj czytać, swe doświadczenie uniwersalnych zakupów. Otworzył się kolejny portal, pojawiła się elegancko ubrana zielona macka i wręczyła pani miotacz. Dziękuję za rejestrację w e-bozonie, to darmowy prezent. Super! Bardzo dobrze. Ty, baby już nie jest zmęczony. Może baby'ego jednak wyślemy znowu. Na wykopaliska. Z kamizelką. Oczywiście, że tak. Nakarmię cię, żebyś wrócił z dużą ilością papu. A ja nie zrobię nawet, mówię, tej apteczki, bo nie mam chemikaliów. Nie będę teraz nic ulepszał, bo ulepszanie kosztuje mnie prąd, a prąd muszę mieć. Więc mógłbym rozmontowywać teraz rzeczy. Na przykład komunikator. Będę miał trochę prądu i jeszcze chemikalia na zrobienie apteczki w razie czego. Więc niech będzie. Wszystko. Sprawdzając otoczenie promu, trafiła pani na coś wokół zasypanego ziemią. Wystarczy kilka minut, by odsłonić ten przedmiot. Jest to ewidentnie puszka zupy trzymana w kamiennej dłoni. Może pani spróbować wyrwać ją siłą i uszkodzić rzeźbę, albo zostawić ją i poświęcić trochę czasu, by zbadać ją na miejscu. Ostatnio badałem to dużo czasu i nic się nie stało, więc spróbujmy to szybko wyszarpać. Może coś z tego wyjdzie. Kurde, nie uda mi się w 20 dni tych ulepszyć tych. Choć szarpałem pani z całych sił, nie udało się wyrwać puszki. O, no nic się nie stało. A i to, co otrzymało puszkę, jest zasypane pod piachem. Tomek nadal się źle czuje, ale gra mi nie mówi, że on zaraz padnie. Jest z nim dobrze. Znaczy dobrze. Mogło być gorzej. Kurde, 3 dni na apteczkę? Nie wiem. Ser, nie jemy sera, bo to mydło.
No jest kiepsko. Ja zjem ten ser, może to mydło go uleczy. Jak nie, to ja robię apteczkę, którą zje April, więc już... Tomek jest skazany na śmierć. Więc to wiem, lecimy, kolejny dzionek. Dzień 14. Postanowiła pani zjeść dziwny ser znaleziony w spiżarni. To nie był ser, to był niejadalny produkt mydlany. Jesteście bardziej głodni niż poprzednio. O nie! O to słabo. Wichura o paskudnym składzie chemicznym. Ojejciu, no ja nie mam maski niestety, więc oby Tomek zachorował jeszcze bardziej. No nie, no bez sensu było, jakby mi April zachorowała, a zachorowała, o Jezus. Mordboty dotrą do rakiety za około 25 dni. A nas złapało choróbsko. No dobra, jesteś wygłodzona, masz. Tomek wygłodzony masz. Robi się apteczka zaraz dla April oczywiście. Krowi pysk. Do składania ofiar. Nie, nic tam nie składam, żadnej ofiary. Skarpetkę z tego co kojarzę powinienem dać. Ale mnie to nie interesuje. Ten jeszcze zwariował. O Jezus Maria. Im dłużej razem z załogantem o nim myśleliście, tym bardziej rósł wasz apetyt. Wizja tego szeroko otwartego pyska dręczyła was jeszcze długo, a brzuchy burczały coraz głośniej. Nie no, o co ci chodzi? Chora. Ty, ona wytrzyma mega długo, jak on tyle czasu wytrzymał. Bez leczenia. Obłąkany, zmęczony. Może bym uleczył Toma, jego wysłał na ekspedycję. 50 tutaj energii mi brakuje. Znaczy 50 energii mam, potrzebuję 80, więc niedużo mi brakuje. Moglibyśmy rozmontować na przykład akumulator atomowy, zrobić sobie kolejną apteczkę. Ktoś z załogi zauważył jakiś błękitny, żyłkowany owoc wyrastający ze szczeliny, pulsuje lekko. Kto go powinien skosztować? Tomek, bo to go podbije jego umiejętności. Ja mu dam tą apteczkę i zaraz zrobię nową. Dla April. I zrobimy sobie jeszcze może dla Baby Bronco skarpetę. No, a Tomek się poprawi, mam nadzieję, że przez to. No to tak, rozmontujmy sobie akumulator, bo chyba najmniej użyć ma na tej mapie. I kolejny dzionek, a April na razie musi wytrzymać. Jutro zaczniemy jej robić apteczkę kolejną. Będzie mi brakowało chyba... O, jak on się świetnie już czuje. Ocknął się po kilku minutach, umysł mu wibruje, jest mocniejszy Tomek po tym zjedzeniu tego czegoś, więc świetnie. My robimy kolejną apteczkę dla April. A baby tutaj w swoim świecie będzie żył, a Tomka wysyłamy. To tak, pierwsza ekspedycja tu po prąd była, więc trzeba go wysłać gdzieś indziej po prąd. Bo pierwszym razem wydaje mi się, że zdobywamy najwięcej. Więc oczywiście kamizelka i lecisz. Robi się apteczka. Nikt nie jest głodny. Idzie nawet nie najgorzej. Padło nam oświetlenie. Mamy zapalniczkę, więc nic się nie stało. Kolejny dzionek.
Nie najgorzej. Jeżeli, i to jest bardzo ważne, jeżeli to jest jedyne ulepszenie. Ale bardzo mi szkoda, że nie skończę w 20 dni tego. Naprawdę dużo mi nie brakuje. Jakbym wiedział, jak działa ten challenge, to bym inaczej to robił w ogóle wszystko. Coś spadło z nieba, błysnęło i teraz odkrywa pani ze zdumieniem, że otacza nas rój czerwonych skrzydlatych cosiów. No, one pewnie mnie zaatakują. Każdy skok z planety na planetę dziesiątkuje nas. Czy ty jesteś panią, która myśli poza ulem? No nie mam nic do użycia, więc tu... Mam nadzieję, że mnie nie zjedzą. Ktoś mi w ogóle cały czas pisze komentarz od paru odcinków, żebym ich dawał papu dopiero jak są wygłodzeni. To jest bez sensu, bo jak oni już są wygłodzeni i mam jakiś event zależny od statystyk, to tego dnia jednego, który są wygłodzeni, już mam gorsze statystyki. Wolę ich karmić, gdy są głodni, bo i tak ich karmię tak samo często. Nie karmię ich częściej przez to. W żaden sposób. Nawet bym powiedział, że mi się wydaje, że oni dłużej są w stanie wytrzymać bez tego jedzenia. Nic się nie stało. Rój małych czerwonych obcych przemówił do pani wibracjami kadłuba. A, dobra. Zdenerwowały się i zabrały nam zupę. Daliśmy im zupę w darze, niestety. Trudno się mówi. Jak Tomek wróci, powinno być git. Niepokojący wzrost napięcia psychicznego. Trzeba zrobić imprezę, do której nie mam żadnych w ogóle przedmiotów. Ani skarpetkowej pacynki, ani maski. Więc April jest na dobrej drodze, żeby oszaleć. O! Dobra, wyszła. Ja zawsze się boję, jak zaczynam dzień i nie ma kapitana. Jest event, że wyszła. Cieszę się, że w końcu udało mi się panią przekonać, by wyjść na krótki spacer wokół promu. Kiedy wyszła pani na zewnątrz, zauważyła pani pędzącą w pani stronę małą asteroidę. No użyj oczywiście zwinności swojej, może uda ci się uciec. Ja bym tu rozmontował zapalniczkę na kolejny prąd, bo mi brakowało wtedy prądu 20 zaledwie. 20 prądu powinno wystarczyć, żeby Tomek tutaj no miał go już wystarczająco dużo na ulepszenie tych silników. Jesteśmy w jednym kawałku, nic się nie stało, świetnie. A my się czujemy bardzo słabo, jesteśmy chorzy i słabi, dlatego mamy już apteczkę. Baby jest głodny, trochę mi się to nie podoba. Nie mam na co wydawać w ogóle tych, kurde, minerałów. Może rzeczywiście zacznę wydawać to na jakieś maski i tak dalej. Zupy na razie nie robię. Czy robię? Pacynkę by wypadało zrobić. Dla Baby Bronco, żeby on mi nie oszalał, żeby on mi wszystkiego innego nie oszalał, ale też zupę by się przydało zrobić, tak szczerze mówiąc. Zrobię na razie maskę, mi się wydaje maska przydatna na tą planetę, albo nawet inaczej, świnie. Starożytna struktura bardzo blisko, całkowicie zamaskowana w krajobrazie. Fronton przypomina ziewającą twarz. To świątynia w dodatku ukryta. Wybiorę trasę siły.
Oj, to żeby ona mi nie otrzymała jakichś obrażeń. Bo jak ją apteczka nie wyleczy, to oszaleje. Dobrze się czuję. W ukrytej świątyni wybrała pani ścieżkę wymagającą wysiłku fizycznego. Nie udało się pani pokonać nawet prostych skoków przez przeszkody. Świątynia zadygotała, a grzmiący głos oznajmił: Och, jakże mi przykro, dziękuję, że zechciałaś zagrać w opowieści z ukrytej świątyni. Do zobaczenia. Dobra, Tomek przeżył 32 prądu! Wow! I jeszcze zgarnął świnię, więc zyskaliśmy z powrotem 10 materiałów, które są mało przydatne akurat, ale... Dobra, wszystkim zupa. My naprawiamy, jak naprawiamy? My ulepszamy system silnikowy. 4 dni to aż zajmuje! Oee! Nie będę miał tyle zupy zaraz. Jutro muszę wysłać kogoś na ekspedycję, bo mi zostanie jedna puszka zupy po dzisiaj. Nakarmię ich dzisiaj, więc powinni wytrzymać ogólnie. Jakiś otwór pojawił się nocą obok promu, wydziela cuchnące opary, coś w nim obrzydliwie bulgocze. Zapach jest obrzydliwy, odgłosy irytujące. Użyjmy poradnika i ja nie dam wszystkim zupy, tylko Tomkowi, bo ja nie wiem, czy to nie jest event na zjedzenie jakiejś rośliny, która rośnie. Jakby tak było, to nie chcę marnować zupy. Jutro dam im zupę i tyle, nie? O nie! Chrapiący brzytwogon kameleonowy. No chyba sobie żartujesz i mi jeszcze zranił Tomka i April. Ale idiotyzm. Konsekwencje jeszcze inicjowania protokołu X. Z minimalnymi atrybutami kapitana. Ogólnie przegraliśmy w tym momencie. Co za idiotyzm. Ogólnie przegraliśmy już. Bo to mi się wydaje zada mi obrażenia, a ja już jestem ranny. Więc no. Chyba to zabija April, mi się wydaje. Nie. Mimo powtarzanych prób nie udało się pani zatrzymać protokołu X. Czynnik strachogenny został uwolniony w tunelu wentylacyjnym, właśnie dlatego zdawało się pani, że po całym statku biegają gigantyczne mrówki. O, jak w Grounded. Bardzo mi przykro, kapitanie, mózgi planujące program Astro Obywatel stworzyły wiele protokołów, których lepiej nigdy nie inicjować. Ale nic się nie stało. Tomek poszedł badać wykopaliska, ty jeszcze jesteś głodna? Królowie tańca! O, oczywiście, potańczmy sobie z nimi. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, czy dam radę. Ja mam chemikalia jeszcze w razie czego, więc git. Czy ja dam radę uleczyć April z tych ran? Ile ona w stanie wytrzymać tutaj jest? Nie wiem. 20 prądu jeszcze od Warbopa dostaliśmy za dobre tańczenie. Świetnie, Boże, jakie dobre eventy, ale tak już trochę za późno, bo już są mało przydatne.
Mamy kryzys, nie jest pani marynarzem na Broadway, choć przyznaję, że pięknie pani improwizuje. Oboje zostaliście otruci. Toksyna się do nas dostała. Toksyna może doprowadzić do permanentnych uszkodzeń organizmu. No niestety. Nie mam co z tym zrobić. Czy ja wygram tę grę, jak zrobię te? Mam nadzieję. <laughs> Jak ona oszalała! Co ona ma na łbie? What the fuck? Co? Nie mogę nawet kliknąć. A, bo cel osiągnięty. Zachowaj całą załogę, ale niestety nie poniżej 20 dni. Dobra, postanowiliście się zaczekać, aż działanie toksyny samo minie. Przez długie godziny śpiewaliście chórem o żaglach nadziei na morzu postępu i chyba dobrze się składa, że w kosmosie nikt nie słyszy waszego krzyku. Długo to trwało, ale wreszcie się skończyło, jednak nadal się o was martwię. Praktycznie nie odzywacie się od siebie. O dobra, no to jest info, co się stało tego dnia. My jesteśmy szaleni. Tak czy siak, skoro silniki zostały w pełni usprawnione, może pani odlecieć z tej planety i zostawić mordboty w tyle na dobre. 3, 2, 1, startujemy! O, jak te żyrokoptery w Warcrafcie. Ej, git, udało się! I znowu chyba 2 na 3 rzeczy udało mi się zrobić, więc nie najgorzej jak na pierwszy raz. I tak oto April Angel zdołała przeobrazić rozklekotaną rakietę w dzieło sztuki gwiezdnej inżynierii i uciec przed bezlitosnym szwadronem mordbotów. Szybko pojawiła się plotka, że udoskonalony statek jest w stanie pokonać nawet najdłuższe trasy w mniej niż 12 parseków, ale przecież każde dziecko wie, że parsek to jednostka odległości, a nie czasu. Ja nie wiedziałem, mimo że w to gram dużo i już mi pisaliście o tym milion razy. Dobra, dwa achievementy dostałem, tak jak mówiłem, no niestety poniżej 20 dni, chociaż to jest bardzo możliwe, jakbyśmy wiedzieli po prostu, jak to działa. Ja bym troszkę inaczej to rozmontowywanie i tak dalej robił. No i te ekspedycje kosmicznej ilości po prostu przynoszą tych materiałów. Kosmiczny pościg, nie bułgarski, ale też wyszedł. Spoko, spoko. Ja chcę zobaczyć jeszcze, jaka będzie kolejna misja. Plaga z kosmosu. Oho, nie czytam, to jest moim ulubionym załogantem. Dobra, ja wam, kochani, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować i się widzimy prawdopodobnie na streamku wieczorem. Trzymajcie się i cześć, pa pa!